Siemanko mordeczki, witam was w programie Szama Test. Mam tutaj złote misie Haribo o smaku owocowym. Niby jakaś limitowana edycja, ale nie wiem po prostu, czy na pewno to jest jakaś limitka, czy po prostu chodzi o to, że to jest jakaś duża paka. Tak czy siak, zapraszam na miśki Haribo. Tutaj mam akurat pojemnik, do którego zaraz przesypę miśki. Także do zobaczenia za chwilkę. Ładujemy miśki. Proszę bardzo, mamy nasze żelki miśki. Bardzo jest tutaj wyczuwalny zapach arbuza, który jest, jak widzicie tutaj. Nie wiem, które to są arbuzowe, ale podejrzewam, że to są te zielone miśki. To spróbujmy pierwszego zielonego. Są dość twarde i tak zielone są akurat arbuzowe. O, nawet jest tu napisane. I <clears throat> zobaczcie. Mam nadzieję, że to jakoś będzie widać. Różowy misiek, czerwony misiek. Różowe są o smaku czerwonej porzeczki, czerwone o smaku wiśni, żółte grejpfrutowe, a niebieskie borówkowe. No to boróweczka. Są mocno słodkie, ale tu borówka jest mało, mniej wyczuwalna. I są dość takie twarde. Na przepojkę mamy akurat kawę z mlekiem sojowym. Także oczywiście wasze zdrówko.
Bo pomyślałem sobie, a zrobię test właśnie, żeby mieć coś do kawy. No to proszę bardzo, miśki są. Także za chwileczkę wracam, bo chyba trochę się rozjechała ostrość. Ok, spróbujmy jeszcze tych właśnie żółtych. Żółte to są grejpfrutowe, a pomarańczowe to brzoskwinia. Wow! Jest bardzo wyczuwalny smak arbuza, ale nie jest to gorycz, bo wiadomo, arbuzy są trochę gorzkie. Nie arbuzy, przepraszam, grejpfruty, co ja gadam. Arbuzy są bardziej ogórkowe, o. Okej. Teraz jeszcze brzoskwinia. W zapachu czuć, że czuć po prostu brzoskwinię i zobaczcie, są po prostu dość twarde. Nie to, że dość twarde, ale takie twardsze niż inne miśki. Troszeczkę mniej wyczuwalny, smak mniej intensywny. Oj, momencik, przepojka, bo oczywiście są słodkie, ale nie przesadnie słodkie, jak niektóre żelki, które jadłem. Ok, to teraz różowiutki, porzeczkowy.
Trzeba troszeczkę porzuć, to wtedy się jednak uwolnią te smaki. Ok, to jeszcze czerwoniutki, który ma być wiśniowy. Chociaż tak naprawdę to zobaczcie, te miśki to tak za bardzo miśków nie przypominają, bardziej jakieś, nie wiem, dinozaury. Przynajmniej ten. <laughs> Tutaj mamy wyczuwalny smak, ale nie tak bardzo intensywny jak w żółtych, czyli w grejpfrutowych. To akurat są, myślę, najbardziej te żółte, najbardziej intensywny mają smak. Później jeszcze zielone, czyli arbuzowe. Jest wyczuwalny smak, bo to właściwie powiem Wam, że arbuz to jest z podgatunku ogórków. Dlatego może aż tak bardzo nie lubię arbuza. Lubię, ale nie przypadam, o, że tak powiem. Powiem Wam tak. Ten arbuzowy to tak jakby po prostu posłodzić ogórka zwykłego. Ale takiego gruntowego, a nie oczywiście kiszonego. <laughs> No. W sumie niezłe, chociaż nie będę największym fanem tych zielonych tutaj. Jeszcze spróbuję raz niebieskiego i spróbuję trochę dłużej porzuć.
Teraz czuć tą jagodowość borówki.
To ja już nie mam.
Momencik. No, babunia wpadła. Niespodziewanie. No i właśnie, babciu, którego teraz wzięłaś?
Żółty, żółty.
Żółty? Żółty to jest grapefruit. Jak babcia smakuje? Bo mnie najbardziej właśnie te grapefruitowe smakują. Genialne te są grapefruitowe.
Te? Nie.
Nie, pomarańczowe to tak. Pomarańczowe to są brzoskwiniowe. A jeszcze babciu, widzę, że masz różowego, a czerwony babunia. Bo czerwony to wisienka. Różowy to czerwona porzeczka w tych. Niebieski to borówka amerykańska. Czerwony wiśnia, pomarańczowy brzoskwinia, zielony to jest arbuz. Ale bardzo ogórkowy.
Ten?
Nie. Zielony jest arbuz. Mhm.
Albo wyrzucam.
Serio? No dobra. Trzeba będzie kurde zjeść.
Może co innego, pomarańcza.
Mhm. Pomarańczowe to są brzoskwiniowe.
Długo się to je.
Tak, bo są bardzo takie zbite. Ale trzeba trochę więcej porzuć, to wtedy będzie więcej smaku.
Smak. No to nie przeszkadzam, bo co ja miałam jeszcze?
A babciu, jak już przeszkodziłaś, to wystąpiłaś. <laughs> No, babcia, spróbuj sobie jeszcze niebieskiego.
<laughs> No i co?
Koniecznie, bo to są borówkowe.
A co to jest? Aha.
Wiesz, babcia, no i jak ci smakują?
Dobra.
A tak, żeby jakbyś miała ocenić od 1 do 6 w skali szkolnej.
5.
A ja daję czwóreczkę, bo za bardzo mi nie pasują te zielone, a nawalili tego dużo.
Które?
No tych arbuzy.
Arbuzy?
Mhm.
No
Najwięcej kurde arbuzowych.
ja cię, wiesz,
Jak chcesz, to babciu spróbuj sobie.
uratuję i zobaczę same te, czy to będzie arbuz.
To babciu spróbuj teraz, może na wizji jeszcze, co?
No.
To spróbuj babciu jeszcze teraz na wizji. No. Zobaczymy, czy babci posmakują. O kurde. Dobra babciu, to...
Jak weźmie dwa.
Dobra babciu, to trzymaj, bo jak upadł, to trzeba umyć. <laughs> Dobra, wracam za chwilkę. Jak? Mocno ogórkowe? Czuć ogóra.
O,
<laughs> No właśnie.
o,
Jakby ktoś posłodził ogórka, no.
sam arbuz.
No, ale to bardziej nawet ogórek gruntowy niż...
Ale ten ogórek.
No właśnie, ogóra kurde. Kto to wymyślił? Czy ktoś to testował? <laughs> Ja pierdziu, no, ale zobaczcie, ile tych miśków dali tych zielonych. Nie są dobre dla mnie te arbuzowe. Przez te arbuzowe ja daję 4. I to nie jest przecież zła ocena. Pamiętajcie, u mnie złe...
Arbuzowo nie bardzo, tylko ogórek.
No właśnie. No właśnie, nie bardzo arbuz, bo arbuz ma taki słodki smak, a to jest typowy ogór. No.
Ale się zje.
No dobra, to w takim razie, no to babcia pożegnaj się z widzami, a ja
Idę. Do zobaczenia.
jeszcze akurat to wszystko podsumuję. Także dajcie mi chwilkę, bo mam jeszcze jednego miśka do przerzucia.
A po co ja tu weszłam?
Okej, to pora na podsumowanie. Niespodziewanie, jak widzieliście, babcia tutaj akurat wpadła. No i w sumie dobrze, bo babunia sobie spróbowała żelków oryginalnych Haribo. No i tak. Z powodu tych arbuzowych daję czwórkę. Po prostu w łącznej ocenie. Bo tak to wiadomo, grejpfrutowe najlepsze.
Ale nie wyrzucaj arbuzowych. Nie wyrzucaj,
Okej, dobrze, nie będę wyrzucał, spoko.
bo się zje.
Dobra, okej. Słyszeliście, babcie? Nie wyrzucaj arbuzowych, bo się zje. No, ale mówię wam, te grejpfrutowe na 6. Brzoskwiniowe piąteczka. Porzeczkowe czwóra. Arbuzowe trója. No i wiśniowe oczywiście piątka. Ogólnie postanowiłem dać czwóreczkę na 6 oczywiście. No to cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro i zdrówko.